Łódź kreuje, a także sponsoruje ten program.
O wkopanie łopaty.
W tej chwili jest tutaj błoto i pozostałości po basenie Olimpia. Natomiast za 2 lata powstanie tutaj czterokondygnacyjne biuro, które pomieści 800 osób. Chcemy stworzyć wnętrze, które będzie wpływało pozytywnie na kreatywność i innowacyjność naszych pracowników.
Zaczynaliśmy od testowania i projektowania oprogramowania dla elementów sieci telekomunikacyjnej. W tej chwili pewnie każdy z nas korzysta z komórek i pasjonuje się aplikacjami na komórki, a to, co my robimy, to jest ta część pozostała, czyli to, co jest poza telefonami, to, co jest w sieci, po to, żeby można było i rozmawiać, i oglądać filmy na komórkach, i inne rzeczy, które w tej chwili w sieciach są dostępne.
Znaleźliśmy się na liście 500 najszybciej rozwijających się prywatnych firm w Europie. I to na dodatek na 17. miejscu. I to na dodatek jako jedyna polska firma. No, uważam, że to jest największy sukces, jaki, jeżeli chodzi o rankingi oczywiście. Bo również powiedzmy 2 lata temu znaleźliśmy się jako jedyna polska firma na liście 100 najlepszych outsourcingowych firm na świecie. Ale tam byliśmy w gronie tak zwanych Rising Star, czyli tych firm, które mają największy potencjał, aby znaleźć się wśród tych wielkoludów, takich jak IBM, czy Tata, czy Wipro.
Łamiemy taki stereotyp informatyka po informatyce. Tak? U nas pracownicy, których mamy w zespole, to absolwenci takich kierunków jak filologia, jak studia ekonomiczne, jak chociażby zootechnika nawet, tak? Czy biotechnologia, czyli kierunki, których w żaden sposób nie połączylibyśmy z informatyką.
Nasi konsultanci, a tak mówiąc jeszcze precyzyjniej analitycy, którzy specjalizują się w kilku obszarach biznesowych, począwszy od finansów, przez produkcję, projekty, sprzedaż, obieg pracy. Oni mają rozległą wiedzę na temat biznesu.
Agile to jest filozofia. Agile to jest filozofia, to jest zmiana sposobu myślenia. I tak jak mówię, to jest bardzo szeroki parasol, pod którym kryje się wiele metodyk, które nie są wcale nowe. Te metodyki istnieją już od wielu, wielu lat. Na przykład NASA w projekcie Merkury, czyli w projekcie, który miał wysłać amerykańskiego człowieka na orbitę, również zastosowała model iteracyjno-przyrostowy, pomimo że wtedy jeszcze nie istniało takie pojęcie jak Agile. Natomiast oni zastosowali tę metodę, dzisiaj byśmy nazwali to metodą zwinną. I one istniały bardzo długo na rynku, przeróżni ludzie korzystali z tych metod, natomiast samo pojęcie Agile ukute zostało dopiero w 2001, właśnie wtedy, kiedy świat zmalał może na tyle, że ludzie zauważyli, że stosują bardzo podobne metody, postanowili o tym porozmawiać i porozmawiać o tym, co ich łączy.
Patrząc na Łódź, to my właściwie jako firma stworzyliśmy jako jedyni bardzo mocną ofertę na rozwiązania oparte o technologię Microsoftu. Tak naprawdę w Łodzi, czy nawet trochę patrząc szerzej na Polskę centralną, wyłączając Warszawę, to nasza oferta, myślę, że jest w tej chwili zdecydowanie ofertą wiodącą.
Nasi informatycy analizowali logi, czyli zapisy sytuacji, na przykład, które analizowali ruch telekomunikacyjny po trzęsieniu ziemi w Japonii, gdzie było widać radykalną zmianę zachowania użytkowników. Momentalnie przestali browsować i szukać informacji w sieci, żeby zadzwonić do najbliższych i spytać, czy nic się nie stało. Tutaj jest potrzebna bardzo duża wiedza, szeroka wiedza na temat systemu, technologii, narzędzi, żeby umieć przeczytać takie informacje i je przeanalizować.
Dlaczego Ericpol w Łodzi? Tak, ja jestem urodzony w Łodzi, tu się wychowałem, chodziłem do podstawówki, liceum, mieszkałem na ulicy Próchnika, a to wiadomo, że człowiek jest związany z tym miejscem, gdzie się urodził i wychował te pierwsze lata. Potem bardzo wiele innych miast, mieszkałem i w Sztokholmie, i w Dublinie, ale nie ma co się oszukiwać, człowiek się czuje zawsze łodzianinem, bo zawsze się czujesz tym, gdzie się urodziłeś. No więc jak postanowiłem założyć firmę, no to wiadomo, że pierwsze kroki były do Łodzi. A jeżeli do tego się doda warunki, jakie Łódź stwarza, biznesowe przede wszystkim, czyli bardzo dużo absolwentów uczelni technicznych. Na dodatek Łódź jeszcze w dalszym ciągu nie jest tak dobrze rozpoznawalna na świecie, czyli na tej mapie gospodarczej jest słabiej rozpoznawalna niż na przykład Kraków, Wrocław czy Warszawa. A to za tym idzie, że łatwiej jest tutaj zatrudnić te prawdziwe talenty, tych najlepszych ludzi. Te warunki również stwarzają powód, dlaczego tu chcemy być.
Jak przewiduje największy producent sprzętu telekomunikacyjnego na świecie, do roku 2020 nawet 50 miliardów urządzeń będzie połączonych ze sobą dzięki sieciom mobilnym. Komunikacja machine to machine, bo o niej mowa, umożliwi podłączenie się wszystkim urządzeniom, które będą posiadały karty SIM. Także nie mówimy tutaj tylko o telefonach komórkowych. Początek tej technologii miał miejsce w związku z aplikacjami telemetrycznymi. Emergency Call jest to ogólnoeuropejski system szybkiego powiadamiania o wypadkach samochodowych. Polega on na tym, że w samochodach zamontowana jest zespół czujników w newralgicznych punktach, które w momencie wypadku, poważnego zdarzenia drogowego w sposób automatyczny łączą się z ogólnoeuropejskim numerem 112. Z jednej strony nawiązując połączenie głosowe, z drugiej wysyłając tak zwany minimalny zestaw danych informujący operatora takiej linii o lokalizacji, kierunku jazdy, czasie, o numerze identyfikacyjnym pojazdu, dzięki czemu taki operator jest w stanie szybko przesłać ekipę ratunkową. Cały ten projekt ma na celu oczywiście zwiększyć tak zwaną przeżywalność w wypadkach drogowych.
Współpraca z branżą medyczną rozpoczęła się w firmie Ericpol w roku 2006. Wtedy zgłosiła się do nas grupa lekarzy, takiej reprezentacji organizacji lekarskiej w Polsce z prośbą o zinformatyzowanie ich pracy, zautomatyzowanie, ograniczenie biurokracji, którą muszą codziennie wykonywać. Powstał pomysł stworzenia oprogramowania, które odciąży ich, które będzie wykonywało w tle zabiegi i procedury formalne. Natomiast oni będą mogli w tym czasie skupić się na tym, żeby leczyć pacjentów i poświęcać im jak najwięcej uwagi. To, co lekarz ma zawsze przy sobie, to jest telefon komórkowy. Wychodząc naprzeciw dostępności do informacji i tej szerzącej się technologii, stworzyliśmy aplikacje mobilne dla telefonów, dla lekarzy, które pewną funkcjonalność, która jest niezbędna lekarzowi w terenie, przenoszą podręcznie do telefonu komórkowego. Jest to chociażby właśnie weryfikacja ubezpieczenia pacjenta, jest to jedna z pierwszych aplikacji. Drugą była charakterystyka produktu leczniczego. Bardzo często, ponieważ co 2 miesiące zmienia się rozporządzenie ministra zdrowia na temat poziomu odpłatności na leki refundowane. Ciężko jest się tego nauczyć na pamięć, ponieważ to jest ponad 3000 pozycji. Przy zmianach co 2 miesiące trzeba mieć przy sobie ściągę, żeby poprawnie taką receptę wystawić. Stąd aplikacja również mobilna, która pokazuje poziom odpłatności, która pokazuje zamienniki, która jest stale aktualizowana i dostępna przez telefon komórkowy lekarza.
Koła zainteresowań głównie są związane z uprawianiem różnego rodzaju sportów, takich jak żeglarstwo czy piłka nożna, badminton, ale nie tylko. Jeśli ktoś nie uprawia sportów, to może grać w planszówki albo może robić zdjęcia w klubie fotograficznym.
Ciekawym przykładem jest grupa piwowarów, którzy urządzają degustację swoich produktów, ale jednocześnie też mają bardzo duże osiągnięcia w konkursach krajowych, gdzie ich trunki zdobywają medale i myślą o produkcji wręcz półmasowej. I to się prawdopodobnie rozwinie w jakimś bardzo ciekawym kierunku. Innymi grupami są grupy fotoamatorów, kluby wysokogórskie. Jest ich bardzo dużo i organizują się w bardzo ciekawy sposób, mają ciekawe inicjatywy, bardzo kreatywne. Do naszego kalendarza wszedł Ericpol Classic, czyli wyścig między Krakowem a Łodzią kolarzy, który urządzamy raz do roku, cyklicznie już się odbyła trzecia edycja.
Rajd jest dużym wyzwaniem dla nich, tak? Na pewno kondycyjnym, żeby przejechać trasę z Krakowa do Łodzi w trakcie jednego dnia. Finał ma miejsce na imprezie, wtedy ma miejsce również wręczenie wyróżnień, wręczenie medali dla osób, które biorą w tym udział.
Oczywiście podpisujemy umowy o współpracy i z uczelniami, i z wydziałami i taką ciekawą inicjatywą, która odbywa się na Politechnice Łódzkiej na Wydziale Elektrotechniki, Elektroniki, Informatyki i Automatyki są projekty, które są prowadzone w ramach normalnych programów studiów. U nas w Ericpolu do tej pory dwie grupy studenckie, ale w sumie to już trzy semestry za nami takiej pracy. Zamiast uczyć w warunkach takich klasycznych, uczelnianych, czyli wykład, laboratorium czy ćwiczenia na uczelni, przychodzą do nas, realizują ciekawe koncepcje, mogą poczuć, jak to jest naprawdę, jak się realizuje pewne rzeczy w praktyce. Mamy pewnie w planach kolejne inicjatywy różne, właśnie mające na celu po pierwsze zachęcanie do wiedzy technicznej i matematycznej, po wtóre też unowocześnienie form kształcenia. No i tutaj już w tej chwili na co dzień współpracujemy i z Uniwersytetem Łódzkim, i z Politechniką Łódzką, przynajmniej na terenie Łodzi. No i mamy nadzieję, że będzie to się rozwijało z korzyścią i dla firmy, i dla uczelni, i dla wszystkich tych, którzy w ramach tej współpracy będą korzystali.
Ja od samego początku założyłem sobie cztery wartości, na których chciałem budować tą firmę. I te wartości to jest poczucie bezpieczeństwa klienta, poczucie bezpieczeństwa pracownika, profesjonalizm i upraszczanie. I te cztery wartości w dalszym ciągu naszej firmie obowiązują. Nasi pracownicy, to jest ważne, są do nich przekonani i wierzą, że to jest słuszna droga. I moim zdaniem jest to jedna z ważniejszych przyczyn naszego sukcesu.
Łódź kreuje, a także sponsoruje ten program.